Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek. Dzisiaj będziemy gotować przepyszną zupę z soczewicy z dodatkiem boczku i czerwonej papryki. Zupę się robi bardzo szybko, prosto i jest naprawdę dobra. Zapraszam do gotowania.
Zupę tą się robi bardzo prosto, szybko i wychodzi naprawdę przepyszna. Ja troszkę przyspieszę w niektórych miejscach to wideo, żeby raz, żeby nie pominąć za dużo, a dwa, żeby tutaj nie trzymać Was. Znaczy, żeby nie pominąć za dużo, to nie skracam, raczej przyspieszam. Boczek, jaki boczek macie, taki będzie dobry. Może być taki polski boczek, może być taki bekon jak ten. Ja go kupiłem normalnie w hipermarkecie, wędzony. On jest do smaku, żeby dodać smaku. Jeżeli chcecie mieć wegetariańską wersję zupy, nie dodawajcie boczku, nie jest on potrzebny. Smażę go na oliwie z oliwek. Może być olej, może być smalec, może być masło klarowane. Dodajcie to, co chcecie, natomiast polecam, żeby to była właśnie oliwa z oliwek, właśnie ze względu na smak. Jedna cebula, taka średnia cebula. Kroimy cebulę w drobną kostkę i wrzucamy zaraz po tym boczku. To, co jest ważne, chcemy uzyskać kolor. Jeżeli jest kolor, to też jest smak. Ja wiem, że to brzmi troszkę dziwnie, bo miałem też komentarze, że jak to kolor, smak. No właśnie tak, jeżeli się troszkę przypali, no to jest ten smak, jest ten dodatek. Zupa nie jest tak jakby taka nijaka. Niektóre zupy oczywiście się robi bez tego, nic nie przypalamy, natomiast no, większość zup warzywa jest dobrze, delikatnie obsmażyć i wtedy zupa jest o wiele, wiele lepsza. Cebulę kroję w kostkę, ja to wszystko później będę blendował. Nie jest to konieczne. Jeżeli nie chcecie blendować, no to trzeba to troszkę ładniej pokroić. Ja się nie przejmuję, bo tak jak mówię, będę blendował. I teraz tak jak widzicie, nam się tutaj do dna garka przykleiło trochę, przypala się, no i właśnie o to chodzi. Właśnie chodzi o to, żeby ten smak taki delikatnego, podsmażonego boczku i cebuli uzyskać. Nie ma to być spalone, ale delikatnie przypalone powinno być. Jedna papryka czerwona. Papryka dodaje nam dużo smaku. Nawet jak nie lubicie papryki, to polecam, żeby jednak dodać, bo to ono nie dominuje w tej zupie, ale smak jest.
Zawsze polecam, żeby jakikolwiek przepis, ja zresztą tak robię, jakikolwiek przepis nowy próbuję, no to próbuję dokładnie jak jest, żeby zobaczyć, jak ten przepis smakuje, no bo inaczej nie mamy tak jakby punktu odniesienia. Jeżeli sobie od samego początku, ja tak kiedyś robiłem na samym początku, jak gotowałem, jak piekłem bułki na przykład, och, to mówię, tak będzie lepiej. No i nie było, bułki nie wychodziły, inne przepisy też nie wychodziły, no i nauczyłem się, żeby właśnie robić dokładnie jak jest, chociaż brzmi dziwnie, a później ewentualnie zmieniać, a zazwyczaj się nie zmienia. To, co zrobiłem tutaj, było widać, ja dodałem troszkę rosołu. To znaczy, to nie jest rosół, to jest wywar z warzyw. Dużo warzyw. W opisie dodam, jakie to były warzywa. Dlaczego z warzyw? Dlatego, że nie mam czasu, muszę iść do pracy, a chcę jeszcze tę zupę zjeść, a z warzyw szybko warzę, ten wywar mi się ugotuje w pół godziny. Lepszy byłby rosół z dodatkiem kurczaka, z warzyw i z kurczaka, ale tak jak mówię, no jeżeli chcecie mieć wersję wegetariańską, to robicie wywar z warzyw. Tutaj dodałem suszonego tymianku. Lepszy byłby świeży, no ale nie mam. Byłem w sklepie i też nie było, więc dodaję suszony, też jest dobry. Jedna marchewka, taka średnia marchewka, jeden lub dwa ziemniaki. Te ziemniaki dodadzą nam, no ta zupa będzie raz, że gęstsza, no to też dodają smaku. Tak przy okazji, gdyby nam się udało przesolić taką zupę, to można ziemniaka nie w taką drobną kostkę, w grubszą kostkę wrzucić, chwilę pogotować i on wyciągnie ten sól. To taka porada, gdybyśmy jakąś potrawę przesolili. Dodajemy wszystko. Ja dodałem 350 gramów soczewicy, czerwonej soczewicy. To jest akurat ta zupa powinna być właśnie z czerwonej soczewicy. Można dodać 400 gramów, będzie gęstsza, jak lubicie. Mi się wydaje, że akurat 350 będzie idealnie, ale żona mówi, że akurat mówiła, że może lepiej jakby była gęstsza, więc 400 gramów można próbować. Jeżeli ugotujecie i zupa się okaże zbyt rzadka, można troszkę ją odparować i wtedy będzie gęstsza. To tak jak widzicie tutaj właśnie z tego szybkowaru zrobiłem wywar z warzyw, przepyszny, niesolony. Nie soliłem go po to, żeby mieć kontrolę bardziej w samej zupie.
Znaczy akurat to nie byłoby aż takiego dużo znaczenia. Myślałem, że mi trochę zostanie. Ale to ma być 1,5 litra wywaru, plus jeszcze jakieś dwie chochle, które dałem w międzyczasie. I no akurat tyle wyszło. Więc chwilę się pogotuje i ja to spróbuję, czy jest dobrze słone. Jeżeli, znaczy inaczej, wrzucam łyżeczkę soli. Jeżeli macie sól taką, bo ja to mam taką sól, która objętościowo jest duża, więc wrzucam całą łyżeczkę. Polecam wrzucić 2/3 łyżeczki soli, a później ewentualnie dosolić. Listek laurowy, tylko to jest listek laurowy nie taki śródziemnomorski, tylko taki indyjski. On ma troszkę inny smak. Jak nie macie, możecie wrzucić taki listek laurowy, jaki jest popularny w Polsce. Jeden, nawet dwa. On jest duży, dlatego wrzuciłem jeden. Pieprzu, soli. No tak jak widzicie, tej soli dodałem dosyć dużo, ale ona jest objętościowo duża, bo ona jest taka delikatnie wilgotna. To jest sól morska, chyba portugalska jakaś, kupiłem w sklepie. Sól też dodaje smaku, także ja nie używam tej kosher salt, tej takiej soli bezsmakowej, bo lubię jakby też jeszcze dodać ten smak z tej soli. Pieprz, mimo że dodałem dużo pieprzu do wywaru, to jeszcze tutaj. I teraz mi się to będzie gotować jakieś 20 minut. Do momentu, kiedy soczewica będzie się łatwo rozpadać i wtedy można blendować. Oczywiście trzeba wyjąć najpierw ten listek laurowy, bo tego blendować nie chcemy. Tutaj można spróbować, czy trzeba dosolić. Ja akurat tego nie ma na wideo, ale musiałem dosolić jeszcze nawet. I blendujemy. Najlepszy jest właśnie taki ręczny blender, żeby nie przelewać nigdzie. Najprościej. Jak nie chcecie blendować, nie trzeba wcale, to nie jest konieczne. Moja zupa jest taka troszkę rzadka, ale jak chcecie więcej, żeby była gęstsza, po prostu dodajcie jeszcze 50, nawet 100 gramów więcej soczewicy. I zobaczcie, przepiękna zupa, pachnąca, no a w smaku jest naprawdę rewelacja. Zaraz będziemy próbować.
No to czas, żeby spróbować. Pachnie przepysznie. Słuchajcie, zupa rewelacja. Naprawdę. Można dodać troszkę więcej soczewicy, jak ktoś lubi bardziej gęste. Natomiast no, smakuje przepysznie. Także polecam, żeby zrobić. Ja idę sobie jeść i zapraszam do subskrypcji.